Parówki w cieście francuskim to bardzo proste i szybkie w przygotowaniu danie, które będzie idealne na przykład na ciepłą kolację. Chrupiące parówki bardzo fajnie komponują się z sałatą z suszonymi pomidorami. Listę składników i opis przygotowania znajdziecie na stronie www.talerzpokus.tv. Ciasto francuskie cienko rozwałkowuję na stolnicy podsypanej niewielką ilością mąki. Dzielę je na 4 części. Pół parówki zawijam w plasterek żółtego sera, układam na kawałku ciasta francuskiego, całość zwijam, zlepiam brzegi i układam na blasze wyłożonej papierem do pieczenia. W misce rozkłócam jajko i smaruję nim wierzch ciasta. Blachę wstawiam do piekarnika nagrzanego do 210 stopni i piekę przez 15 minut. Po więcej przepisów zapraszam na stronę talerzpokus.tv.